Headed northbound on the eighteenth of October of seventy-three, and uh, all of a sudden there's a bright light.
osiemnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego lecieliśmy w kierunku północnym. Nagle dostrzegliśmy jasne światło.
The odd thing is that the thing that keeps you up in the air is wings, and this thing had no.
W powietrzu utrzymują nas skrzydła, których ten obiekt nie posiadał. Robert Jenesek opisuje sposób, w jaki obiekt się poruszał.
It was obvious that it's coming at us.
Nie ulegało wątpliwości, że leci w naszą stronę.
I hate to call it crash dive, but that's basically what it was.
Cudem uniknęliśmy zderzenia.
It was a, it was a last-ditch effort to get out of the way.
To trwało całą wieczność.
Yeah, it just seemed like it was there for so damn long.
Obiekt przez dziesięć dwanaście sekund w ogóle się nie poruszał.
I'd say uh, it just stopped for uh, ten or twelve seconds. And I mean stopped. It wasn't cruising, it was stopped.
Jako ostatni spotkanie opisał pilot śmigłowca, kapitan Coyne.
This object became bigger and bigger.
Obiekt rósł w oczach.
So we braced for impact.
Szykowaliśmy się na zderzenie.
We went from seventeen hundred feet all the way around up to thirty-five hundred feet.
Wznieśliśmy się z pięciuset na tysiąc metrów.
There's no explanation for why it go up to the bottom and we're gaining altitude.
Przepustnica była zamknięta, a my wciąż się unosiliśmy. U F O opisane przez załogę śmigłowca i pilotów z lotniskowca Nimitz wyglądało i zachowywało się identycznie. Ale to nie wszystko. Krótko po incydencie sierżant Healy, podobnie jak Kevin Day, zaczął śnić koszmary.
I dreamt that my spirit or whatever was floating, looking down at me lying dead in the bed.
Śniłem, że mój duch unosił się nad moim martwym ciałem.
And the only thing that upset me was I was worried about what would happen to my two boys.
Martwiłem się o dwójkę dzieci.
Sounds like someone who, who suffered something very traumatic.
Słychać, że mówi jak ktoś, kto przeżył traumę.
This was a nightmare, and a nightmare you were watching something which you had no control over.
To musiał być koszmar. Patrzył na coś, na co nie miał wpływu.
So do we have anything else reported?
Byli jacyś inni świadkowie?
Other witnesses? Did it come out at the time?
Jenny ustaliła, że obiekt widziano również z ziemi.
The second group was a family, several kids, the mother driving.
Autem podróżowała matka z dziećmi.
Is the case file here?
Mamy nagranie?
Mm-hmm.
Posłuchajmy.
Let's have a listen.
osiemnastego października o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści wyjechałam z domu teściowej. Były ze mną dzieci. Kiedy wjechałam na drogę, zobaczyłam światła. Czerwone i zielone. Poruszały się równolegle. Szybko zbliżały się w naszą stronę. Wtedy dostrzegłam inne światła, niektóre błyskały. Zbliżały się z tyłu. Myślałam, że się rozbiją. Kazałam dzieciom zostać w aucie, ale mój syn pobiegł w ich stronę.